Tu nie ma dobrego rozwiązania. Możemy albo uszczuplić znaczenie, albo posłużyć się terminem, który ma duże szanse być niezrozumiały. Ale nie dla nas, bo my dzisiaj to słowo sobie przypomnieliśmy albo się go nauczyliśmy. I wiemy już, co znaczy słowo paraklet. Trudno zapamiętać cały przypis, który cytowałem, ale te wszystkie znaczenia słowa paraklet da się zgrupować w cztery kategorie. Paraklet to ten, który nam daje radę, pocieszenie, napomnienie i obronę. I warto jeszcze zdać sobie sprawę z najbardziej pierwotnego znaczenia słowa paraklet. Paraklet to jest ktoś, kogo się przywołuje do siebie, by nam poradził. Przywołuje się go, by pocieszył. Przywołuje się, by napomniał. Przywołuje się go, by wziął nas w obronę. Jakie to ma znaczenie? Skoro uświadomiliśmy sobie, że potrzebujemy w życiu rady, że potrzebujemy pociechy, napomnienia i obrony, to uświadomienie sobie tych potrzeb w sposób automatyczny otwiera nas na działanie Ducha Świętego, który zaspokaja wszystkie te potrzeby, bo jest parakletem, tym, który radzi, pociesza, napomina i broni. Wzywajmy zatem Ducha Świętego, Parakleta. Wzywajmy go zawsze, ale teraz szczególnie przed uroczystością zesłania Ducha Świętego. Może zrobić z tego kolejne wyzwanie dla parafii. W piątek rozpoczyna się nowenna przed uroczystością zesłania Ducha Świętego. Znajdziemy ją w książeczkach do nabożeństwa, w internecie, na stronie parafialnej. Możemy też użyć jakiejkolwiek modlitwy do Ducha Świętego, choćby pieśni o Stworzycielu Duchu przyjdź. I w czasie tej nowenny czytajmy tak ciągle, na okrągło, drugi rozdział Dziejów Apostolskich. Znajdziemy je po Ewangeliach. Drugi rozdział, który opisuje apostołów oczekujących zesłania Ducha Świętego, opisujący moment zesłania Ducha Świętego i to, co się stało po zesłaniu Ducha Świętego.
Czytajmy i módlmy się nowenną, byśmy nabrali apetytu, byśmy zapragnęli przeżyć w sobie to, co przeżyli apostołowie w Jerozolimie w Wieczerniku, w dzień Pięćdziesiątnicy. Siostry i bracia, to kazanie nie było po to, byśmy byli mądrzejsi, byśmy umieli komuś wytłumaczyć, zdefiniować pojęcie paraklet. Chodzi o coś więcej. Chodzi o to, byśmy tego parakleta zechcieli przywoływać. Byśmy przywoływali, a potem, doświadczywszy Jego łaski, cieszyli się Jego radą, pocieszeniem, napomnieniem i obroną. Amen.